Wspaniała pogoda. szesnastego lipiec. Pięknie. Wszystko schnie. Tutaj zielona woda trochę jest przy brzegu. No i już jesteśmy już w terenie. Trochę wiatr ruszył, jutro ma też padać, ale teraz jest słonecznie. Ludzie stają na światłach, no bo tutaj go zostawiam. E, przepaliłem go, go trzeba docierać bardzo długo, więc nie ma sensu na razie go męczyć. Tutaj jest taka góra, jak tu zjadę, to ten skuter naprawdę e, dostanie za dużo obciążenia, a on nie może teraz być obciążony, więc poczekamy sobie na dogodne chwile, żeby go e, rozpędzić na dłuższą trasę i większe kilometry, aż zrobimy tutaj dystans spodziewany do osiągnięcia dużej odległości mającej na celu dotarcie nowego cylindra oraz wyjechanie gdzieś po prostu w dalsze rejony. Tutaj z tej fajnej góry sobie jadę, gdzie właśnie nie chciałem skutera później z powrotem przemęczać i obciążać. Tym rowerem bez pedałowania widać, jaką prędkość uzyskałem. A co dopiero jakbym pod górę miał wjechać. Kotuś. No sobie tak leży. Koteńku.
Dzisiaj to kogoś, no, ale tak siedzę, no to kurde sobie poprałam.
Jedenaście. Taka. Fajna. Piętnaście. Dycha. Dwanaście. Dycha. O. Kółko do... Do. Pneumatyczne, nie wiadomo do czego. Ile kosztuje? Ceny nie widać.
Takie pompowane. sześć złotych. No nieźle. Złoty, trzy pędzle, a w Castoramie jeden, osiem złotych. No. Do szafki. Taki sameczek. Zakładamy. Malujemy. Poprawiamy ostatni raz. Przemicia. Trzeci raz, kurwa. Ale pizzunie mamy. Uh. <laughs> Drzewo załadowane. Drzewo załadowane. To pocięte.